Siemanko, witam was wszystkich i chciałem wam pokazać dzisiaj, jak naprawić problem z włączaniem Lola, tak? Ponieważ ostatnio miałem ten problem, znacie to, że logujecie się i jest próba 1, próba 2, próba 3 i później macie tam jakieś zastosowania i to wam nie działa. To jedyne, co musicie zrobić, przynajmniej w moim przypadku to zadziałało, to tak. Musicie włączyć przeglądarkę Internet Explorer i teraz pokażę tak. Jeśli macie XPK, klikacie narzędzia, opcje internetowe, zaawansowane i zjeżdżacie na dół i tutaj powinno być, tutaj jest, użyj TLS 1. Czekajcie, zaraz wam to pokażę, tylko włączę kursor. Ok. Macie TLS 1 tutaj i musicie to zaznaczyć i później dać zastosuj. Proste. No i to jest w przypadku XPK, w przypadku innego tego Windowsa 7 i 7, to musicie wejść po prostu w... Otwieracie Internet Explorer, włączacie opcje zaawansowane i wybieracie opcję zresetuj. I to wszystko. Tylko wcześniej musicie się upewnić, że macie wyłączonego klienta gry i też tam sprawdźcie, czy nie macie działających tam dalej. I to wszystko, dziękuję. Myślę, że wam pomogłem i tak dalej. A ja teraz, nie wiem, zaczynam grać, bo miałem długą przerwę. Trzymajcie się, cześć.